Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest 31, ostatni dzień lipca, 18. niedziela zwykła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, kolejny raz Kościół w liturgii Słowa mówi nam o niebezpieczeństwie bogactw. Już w pierwszym czytaniu z Księgi Koheleta bogactwa są nazywane marnością. Można by powiedzieć, dlaczego ten Pan Bóg, dlaczego Pan Jezus również uwziął się na bogactwo i na pieniądze? Co jest w tym złego, że człowiek zarabia, że uczciwie zarabia na życie, ma pieniądze i może sobie na jedno czy drugie pozwolić? Otóż problem polega na tym, że jeśli człowiek przecenia pieniądze, jeśli one stają się celem jego życia, a nie środkiem do tego, aby był szczęśliwy, jeśli pieniądze nazywa szczęściem i od pieniędzy uzależnia swoje szczęście, to Pan Bóg nie jest już potrzebny. I to jest właśnie niedobre. Czyli innymi słowy, jeśli chodzi o pieniądze, to trzeba się zastanowić, jak bardzo ufasz pieniądzom, albo inaczej, jak mało ufasz Panu Bogu. Jeśli mówisz sobie, że ja jestem pewniakiem, ja mam pieniądze i właściwie na wszystko mogę sobie pozwolić i wszystkich ludzi mogę poustawiać tak, jak chcę, bo mnie na to stać. Niektórzy nawet mówią, kto bogatemu zabroni. Natomiast Pan Jezus chce, abyśmy wiedzieli, że bogactwo nie jest niczym złym, jeśli bogactwo wie, gdzie jest jego miejsce. Jeśli natomiast Pan Bóg jest oddalony od nas, bo jesteśmy tak bardzo swoim wzrokiem i swoimi emocjami i swoimi przyjemnościami skupieni na tym, co ziemskie, że nie patrzymy już na Pana Boga, On nam nie jest potrzebny, to wówczas można się zastanowić, że to jest rzeczywiście przeszkoda do tego, żebyśmy osiągnęli zbawienie. Albo na przykład jeśli chodzi o mojego brata, jeśli mój brat przestaje być moim bratem, tylko jest moim służącym, jeśli jest wykonawcą tego, co ja sobie pomyślałem, to można by powiedzieć, że to rzeczywiście bogactwo sprawia, że oddalam się od drugiego człowieka i oddalam się od Pana Boga. Jednocześnie staje się pępkiem świata i Pan Bóg nie jest już centrum mojego życia i mojego świata. Mógłbym powiedzieć dzisiaj, kochani, do Was, zarabiajcie pieniądze, zarabiajcie dużo pieniędzy, ale zróbcie dobry użytek z tych pieniędzy, żeby one nie oddzielały Was od drugiego człowieka. Nauczcie się też dzielić. Dajcie komuś pracę, żeby ktoś również rozwijając siebie, swoje zdolności, swoje umiejętności, pracując dla swojej rodziny, mógł rzeczywiście rozwijać się.
Jeśli Panu Bogu również oddasz chwałę i cześć i będziesz zawsze wiedział, że On jest na pierwszym miejscu, wówczas wszystko będzie na właściwym miejscu. Również pieniądze będą na właściwym miejscu. Przypomina mi się, kochani, tutaj biblijna opowieść o budowniczych wieży Babel, którzy chcieli z góry patrzeć na innych, tak jak Pan Bóg. Chcieli dorównać Panu Bogu. Budowali wieżę, żeby uwierzyć we własną siłę, żeby pomyśleć sobie, że teraz to już możemy wszystko osiągnąć, skoro osiągnęliśmy takie wielkie, wysokie szczyty. I Pan Bóg pomieszał ich języki, nauczył ich pokory. I często ludzi bogatych również uczy pokory, po to, żeby wiedzieli, jakie jest miejsce bogactwa w ich życiu. I wcale Pan Bóg nie robi tego na złość człowiekowi, ale robi to z miłości. Przepraszam za sformułowanie, żeby człowiekowi po prostu w momencie, kiedy ma garść pieniędzy, woda sodowa nie odbiła do głowy. Żeby był człowiekiem, który potrafi realnie patrzeć na swoje życie, na wartości, których na tamtą stronę, do nieba czy do piekła nie weźmie. Kiedy odchodzi z tego świata, wszystko musi oddać, co do jednego grosika. Więc to, co możemy zabrać na tamtą stronę, to tylko dobro, miłość. Więc inwestujmy, kochani, nasze pieniądze w miłość, żeby na tym świecie było więcej miłości, więcej dobra. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, mówi o człowieku, który robił sobie plany na przyszłość. Mówił o pewnej inwestycji takiej, która sprawiała, że mógł czuć się taki zabezpieczony na długie lata swojego życia. Natomiast Pan Bóg powiedział temu człowiekowi, że nic nie jest w stanie tak naprawdę przewidzieć w swoim życiu. Jest takie powiedzenie, jeśli chcesz rozśmieszyć Pana Boga, to powiedz Mu o swoich planach. Dlatego, że to Pan Bóg jest tym, który decyduje o wielu rzeczach. Ty powinieneś współpracować z łaską Pana Boga. Jeśli Pan Bóg daje ci pieniądze, daje ci również możliwości i również rozliczy cię z tego wszystkiego, czy zrobiłeś dobry użytek z dóbr materialnych, czy też one stały się takim balastem, który cię obciąża i nie możesz pofrunąć do nieba. Kochani, jest teraz noc. Jestem w swoim pokoju. 2,5 godziny temu wróciliśmy z małym chórem Wielkich Serc, z wychowawcami i z akustykami z nadmorza, gdzie mieliśmy kolonie ewangelizacyjno-muzyczne, gdzie w różnych miejscach mieliśmy koncerty i przy różnych okazjach śpiewaliśmy. Przez nasz śpiew staraliśmy się uwielbić Pana Boga i dawać świadectwo. Chcę Wam powiedzieć tak jednym słowem, dlatego że jestem już sporo zmęczony. Chcę Wam powiedzieć, że bardziej niż kiedykolwiek odczuwałem opiekę Pana Boga i Jego prowadzenie, i Jego troskę. I również bardziej niż kiedykolwiek widziałem ataki złego ducha, który wyszczerzał kły, który starał się nas przestraszyć, który właściwie stwarzał takie sytuacje tragiczne, powiedziałbym nawet tragiczne. Ale okazuje się, że nic zły nie mógł nam zrobić. Dlaczego? Bo byliśmy blisko Pana Boga.
I cieszę się bardzo, że te dzieciaki i ta młodzież dawali ewangelizacyjne takie świadectwo. Powiem o takim jednym epizodzie, że Pan Bóg naprawdę, kiedy my mamy swoje pomysły i w swojej głowie już wszystko ułożymy i chcemy, żeby tak było po naszemu, to rzeczywiście jest po naszemu, a nie po Bożemu. Dam taki przykład. Jarosławiec. Pojechaliśmy do Jarosławca na koncert. Zawsze mieliśmy scenę i były siedzenia, miejsca przygotowane dla publiczności. I tak sobie w mojej głowie pomyślałem, że pewnie będzie tak jak zawsze. I trochę byłem zirytowany, kiedy na scenie było już rozłożony był podest, kiedy nagłośnienie było ustawione i również światło, ale nie było miejsc dla publiczności. I trochę byłem zirytowany i dzwoniłem do organizatorki, a ona nie odbierała telefonu. Natomiast Pan Bóg wiedział, co robi. Dlatego, że mój pomysł był zupełnie nietrafiony. Pan Bóg miał zupełnie coś innego na myśli. Już mówię, o co chodzi. Gdyby tam były rozstawione ławki, to nie mogłoby dojść do tego, co się stało. Mianowicie po koncercie zaczęliśmy tańczyć na tym wielkim placu i te ławki by nam strasznie w tym przeszkadzały. Okazuje się, że wielu ludzi dołączyło się do naszego tańca i wielu ludzi, patrząc na nas, również widziało, że można po chrześcijańsku radować się i wcale nie trzeba alkoholu, wcale nie trzeba żadnych środków dopingujących, że można cieszyć się z tego, że mamy siebie nawzajem, że Pan Bóg daje nam słońce, które nad nami wszystkimi świeci. Na zakończenie, kochani, z mojego pokoju, trochę zmęczony, albo dużo zmęczony, ale bardzo zadowolony, chcę przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Ufajcie zawsze Panu. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.